Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Każdego Ciebie, jeśli urodziłeś się siedemnastego dnia każdego miesiąca. Kochani, dla Was przekaz na kolejne trzydzieści dni do siedemnastego października. Kochani, wszystkim tym, którzy siedemnastego września obchodzą swoje święto, wszystkiego co najlepsze, zdrowia, pomyślności. Spełniajcie swoje marzenia, śmiało idźcie do przodu, odważnie kroczcie i idźcie ku realizacji i spełnienia, realizacji swoich marzeń, celów, ale spełnienia też i takiej satysfakcji, osiągnięcia obfitości. Wszystkiego dobrego, szczęścia, kochani, dla Was. Dla Was wszystkich, którzy urodziliście się siedemnastego dnia miesiąca, zobaczcie, runa szczęścia, druga runa Uruz, która mówi o takim wyzdrowieniu, o witalności, o wzrastającej energii, o takiej mocy, o czasie szczęścia, więc bardzo dobra energia na ten najbliższy czas dla Was. Będzie tutaj działała w kierunku tego, żebyście pozbyli się niepokoju, będzie kierowała Wasze myśli, to, żebyście głębiej spojrzeli w siebie, zauważyli tę swoją wewnętrzną siłę, wewnętrzną moc i żebyście dostrzegli, co jest przyczyną tych Waszych niepokoi, a wtedy uda się je, ich się pozbyć, kochani, jeżeli znajdziecie ich przyczynę. Ogólnie jest to runa dobrobytu, runa spełnienia, będzie dodawała optymizmu do Waszego życia. Pozwól sobie na ten optymizm, tak? Bo będą siły witalne. Przyjdź, przyjdą one tak naprawdę do Was niespodziewanie. I jakby przy runie Uruz będziecie obdarowani wszelkimi niezbędnymi na dany moment możliwościami, aby doprowadzić Wasze sprawy, plany, marzenia do końca, więc warto wykorzystać ten czas, tą energię. To taka właściwie ostatnia prosta przed spełnieniem, więc skorzystajcie, a będzie ta wewnętrzna siła, ta wewnętrzna siła, moc, więc no, kochani, bardzo pozytywna energia. Nie dajcie się wytrącić z równowagi, a w, nawro-, w nagrodę czeka Was dobra forma, zdrówko, szczęście, czeka Was zmiana, zmiana na lepsze.
Macie naprawdę wiele siły, aby wykonywać, wykonać to, co gdzieś tam odkładaliście. Pamiętajcie też o umiarze, tak, żeby nie wszystko od razu, tylko rozłożyć sobie to w czasie, żeby się nie nadwyrężyć, nie wyeksploatować się tak na maksa, tylko jakby systematycznie, codziennie w kierunku właśnie realizacji, podomykania pewnych rzeczy, bo weszliście w nowy rok numerologiczny, w nowy rok osobisty, tak, ale też i niektórzy z Was w urodzeniowy, więc jakby szansa na to, żeby z czystą kartą pójść dalej, ale nie pójdziecie, jeżeli nie podomykacie pewnych rzeczy. Będzie ta moc, ta siła, to szczęście, to powodzenie, byle tylko te, byście złapali ten optymizm, tak? I pozwolili sobie na, na, na to, żeby podokańczać i skorzystać z tej energii, bo tak naprawdę to tak samo jest z chorobą, tak? Jak, jak dowiecie się, co jest przyczyną tej choroby, znajdziecie ten zalążek, ten, ten początek, czy, czy waszych rozterek, to y, uda wam się y, no, poradzić sobie z tym, tak? Także dacie radę, bo macie dużo wewnętrznej siły, dużo mocy i energie będą wam y, sprzyjały. Y, więc y, kochani, jeśli chodzi o finanse, bardzo dobry czas finansowy, będziecie mieli nowe pomysły, będziecie odpowiednio zarządzać kapitałem, no to nie ma mowy, nie ma mowy, żeby tu coś niedobrego się podziało. Jeżeli rzeczywiście mieliście trudną sytuację materialną, to właściwe podejście do tych środków, które wypływają z konta, przypływają, tak, to <laughs> jeżeli będzie takie właściwe podejście i nie będziecie bez namysłu szastać pieniędzmi, no to jest szansa na tą dobrą sytuację finansową i przyjdzie uzdrowienie sytuacji materialnej dla tych, co naprawdę gdzieś tam mieliście trudności, kochani. Więc y, oczywiście warto zaufać i podejmować kroki, działania w kierunku y, zakończenia sytuacji, y, dopięcia czegoś, y, więc y, jakby no, y, pozytywnie to się uda zakończyć, załatwić, więc warto z tej energii skorzystać, bo będzie taki realizm, będzie równowaga wewnętrzna. Warto o tą równowagę zadbać poprzez właśnie medytację, wyciszanie, też znajdywanie też czasu chwilę dla siebie. Będą dobre myśli, kochani, i, i dobre pomysły, bo będziecie mieli taki chłonny i otwarty umysł, więc no, jeżeli będzie to zaufanie do siebie, do swoich możliwości, no to nie jesteście w stanie jakby <laughs> oprzeć się sukcesowi. <laughs> W, no, jakby no, tutaj bardzo dobra energia, kochani. Praca tworzona z pasją. Dla niektórych też może będziecie robić jakieś projekty, będziecie stwarzać, jeżeli macie swoją działalność, nowe stanowiska pracy, będziecie rozwijać tą działalność. Być może ktoś, kto nie pracuje zawodowo, pracuje w domu, też to zajmie się właśnie czymś, co wymaga od Was siły fizycznej, czyli praca w ogrodzie, praca gdzieś może dodatkowa jakaś, ale ciężka, fizyczna w tym czasie, albo też ktoś, kto pobiera emeryturę czy rentę, będzie miał szansę na dodatkowe zatrudnienie, co w efekcie przyniesie pieniążki dodatkowe i, i też czas z innymi ludźmi. Także, kochani, obfitość. Będziecie mieli dużo siły, tak, że możecie wykonać odkładaną pracę, którą yy, właściwie będziecie mieli szansę zakończyć szybciej niż kiedykolwiek, tak? Yy, także jest szansa, jeżeli wejdziecie w to, skorzystacie z tej energii, to to, co przy-, znaczy trudności Wam sprawiało, żeby to dokończyć, to teraz w mgnieniu oka to zrobicie po prostu, bo ta energia będzie sprzyjająca. Yy, warto też pobiegać dla zdrowia, yy, poczuć tak na dobrą sprawę tą rozpierającą energię, znaleźć w czas dla siebie. No, mówi ta energia o powrocie do zdrowia, kochani, o pozbyciu się właśnie tych niepokojów, obaw. Mówi też, że to, to jest też dobry czas na zdanie, zdawanie egzaminów, jeżeli faktycznie jest, są jakieś przed Wami, będziecie podchodzić do, do jakichś egzaminów, to uda Wam się je zdać, ponieważ was, Wasz umysł w tym czasie będzie bardzo jasny, lotny, będziecie mieli doskonałą pamięć. Jeżeli coś Wam doskwierało, czuliście jakiś dyskomfort, no to tutaj też energia zapowiada całkowite uzdrowienie. Warto być dobrej myśli. Słuchajcie, kochani, i, i pozbądźcie się niepokojów, szczególnie i złapcie tą równowagę, bo to jest najważniejsze. Skorzystajcie z tej siły, mocy, te niepokoje gdzieś przepracujcie, medytujcie, uziemiajcie się poprzez właśnie zrozumienie, medytację, jakby, z, po, jakby zgłębicie, zgłębicie wiedzę, to pewne rzeczy się ujawnią, pokażą. Warto, warto z tego skorzystać, dojść do źródła tego i, i uda się to wszystko fajnie pokonać. Będzie to dla Was dogodny czas, kochani.
I warto, warto z tego skorzystać, bo będzie przypływ sił fizycznych, a jak jest siła fizyczna, jest wola, jest równowaga, to wszystko inaczej się zupełnie układa. Jesteśmy bardziej otwarci na pewne rzeczy, więcej wiary dajemy temu, że jesteśmy w stanie pewne rzeczy pokonać, że jesteśmy w stanie pewne rzeczy osiągnąć. No, mówi tutaj karta, że no, przyjdzie szczęście, przyjdzie zmiana na lepsze, jeżeli się odważymy, będziemy czujni i pokonamy wszelkie słabości, tak? Także y, fajnie y, sobie też tą energię czerpać, kochani, z ziemi. Uziemiajcie się, bo ta wewnętrzna energia i siła będzie y, dla Was bardzo ważna. Y, a czerpać ją można właśnie poprzez przebywanie na świeżym powietrzu. Korzystajcie z tej pogody, która jeszcze jest, yy, kochani. No cóż, sprawdzimy jeszcze, co karty opiekuńcze dla Was. Cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. I aniołki. Dziel się swoją radością. I podpowiedź na y, Wasze pytanie. Podpowiedź numer jeden. Zadaj sobie pytanie. Podpowiedź anielska numer jeden. Sytuacja się polepszy. Podpowiedź numer dwa na zadane przez Ciebie pytanie. Zdobądź więcej informacji. I podpowiedź numer trzy na zadane przez Ciebie pytanie. Nie przestawaj. Kochani, skorzystajcie z tej energii. To jest energia szczęścia, zadowolenia. Tylko dotrzyjcie do centrum, do źródełka przyczyny lęków. Wyciszcie umysł, dostrzeżcie, dostrzeżcie, <laughs> do, dostrzeżcie pewne rzeczy, a przyjdzie witalność poprzez właśnie to wyzdrowienie, przyjdzie wzrost energii, moc, szczęście i macie szansę osiągnąć dobrobyt, spełnienie i pozbyć się niepokojów, jeżeli skorzystacie z tej energii. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.